Co doskwiera polskiemu przedsiębiorcy?
Co doskwiera przedsiębiorcom? Wiesz co, Maćku, ja mam właśnie doświadczenia z kilku innych krajów. Wcześniej mieszkałem kilka lat w Kanadzie, długo w Wielkiej Brytanii przebywałem i widziałem, jak tam są traktowani przedsiębiorcy. Sam również tam miałem firmy, widziałem, jak to wszystko się odbywa. No i zdecydowanie uważam, że przedsiębiorca w takich krajach anglosaskich, powiedzmy, jest traktowany jako osoba, która tworzy miejsca pracy, która ma bardzo duży wpływ na to, co się w kraju dzieje i urzędnicy tamtejszych urzędów widzą to, da się to odczuć, widzą, że chcą na wszelkie sposoby pomóc temu przedsiębiorcy, żeby mu się wiodło, żeby ten przedsiębiorca mógł zatrudnić więcej osób, żeby mógł płacić więcej podatków i robią wszystko, żeby temu przedsiębiorcy pootwierać drzwi różnego rodzaju i go faktycznie wesprzeć. W Polsce niestety tego nie widzę. Słyszę tylko od niektórych polityków, że wspierają przedsiębiorców, natomiast jednak to, co mówią, jest zupełnie czym innym niż to, co robią. Moim zdaniem dzisiaj wciąż przedsiębiorca jest traktowany jako gorsze zło i nie jest wspierany w żaden sposób.